Cześć. A dzisiaj no naprawdę ciekawa konstrukcja. W tej paczce się kryje. Zajrzymy sobie do tego. Może nie będę na razie tutaj paplał za bardzo, tylko zrobimy sobie taki unboxing. Ale naprawdę warto zobaczyć, jest to zamek, zdradzam tylko, którego nie ma w produkcji seryjnej. Ich sztuk jest pewnie parę. Na razie wydrukowanych na drukarce 3D. I jest to prototyp. Dobra, zaraz popowiemy dalej, bardziej. I dokładnie, tylko jakoś się przebijmy, że nie chciałem tego, dobra, za bardzo uszkodzić w środku. Pewnie jest to zabezpieczone. Tu zabiorę moją piękną podkładkę odrobinę dalej. Czekajcie. Niech ja to rozerwę. Co za unboxing. Słuchajcie, jest to konstrukcja polska. Wynalazcą jest, konstruktorem, wynalazcą jest Zbigniew Olejnik. Jest to osoba, na której kanał trafiłem trochę przypadkiem, gdzieś chyba w komentarzach ktoś napisał chyba, nie wiem, czy właśnie konstruktor nie wspomniał o tej swojej konstrukcji, nie pamiętam już, ale generalnie jakoś mailowo gadaliśmy chwilę. Trzymam cały czas kciuki oczywiście. Trzymałem, no, wspieram cały czas, żeby to poszło do fazy produkcyjnej. Ale tak, dobra. Już nie paplam, już pokazuję. Więc słuchajcie, sprawa wygląda tak. Jest to kłódka wydrukowana na drukarce w tej chwili 3D. Nie ma takich dużo <laughs> na świecie. Nie wiem, ile pan Zbigniew tutaj ma tych konstrukcji. Co tu widzimy? Widzimy tutaj 5 ringów. Na każdym jest 20 liczb, od 1 do 20. Więc tak jak pan Zbigniew pisał, to jest 3,2 miliona kombinacji, to 20, no to można policzyć sobie ktoś tam wielokrotnego wyboru 25 kółek po 20. Nie tyle wielokrotnego, co może się powtarzać, więc 20 do piątej i wyjdzie nam 3 miliony 200 tysięcy. Jak ta kłódka do mnie trafiła? Pan Zbigniew na swoim kanale polishLocks.com zamieścił taki challenge. Worldwide Challenge się nazywa To wyzwanie. No i polega to w wielkim skrócie, że osoby zainteresowane, które zajmują się w jakimś tam stopniu mniej lub bardziej zawodowo lockpickingiem, dekodowaniem kłódek, otwieraniem awaryjnym zamków, mogą się do niego zgłosić i on im tą kłódkę wyśle. Oczywiście nie po to, żeby ją zniszczyli, tylko po to, żeby spróbowali ją zdekodować. Jest to delikatny prototyp, tak? Wydrukowany na drukarce 3D, więc tutaj żadnych siłowych jakby ataków nie ma sensu robić, to raz, ale dwa, trzeba też delikatnie, no trzeba wziąć pod uwagę to, że coś tutaj może się uszkodzić jeszcze. Mam nadzieję, że się nie uszkodzi. Tą kłódkę przede mną miał Potti314. No i nie udało mu się jej zdekodować. No i to stawia poprzeczkę bardzo wysoko. Naprawdę, naprawdę, jeżeli mu się nie udało, to tu tak nasłuchuję, czy tu właśnie ktoś nie podjedzie teraz samochodem z jakimś transportem, więc trochę nie chcę popsuć unboxingu, żeby nie było. No i nie udało mu się tego zdekodować, no to kłódka naprawdę wydaje się już grubo. Nie wiem, czy mi się to powiedzie, ale będziemy próbować. Co ja dzisiaj chciałem zrobić? Chciałem wam zaprezentować tą konstrukcję, zachęcić Was do wejścia na stronę polishlocks.com. To jest polska konstrukcja, polska koncepcja, więc jest to coś oryginalnego, coś, co warto wspierać, zobaczyć, mieć przynajmniej koncepcję, mieć wiedzę na ten temat, że coś takiego istnieje w Polsce, się tworzy. To jest prototyp. Mam nadzieję, że panu Zbigniewowi uda się wpuścić to na produkcję masową i jak tylko się pojawią te kłódki, to ja gwarantuję, że pierwszą może nie, no ale gdzieś tam na bank zakupię sobie takie cudeńko. Dobra. Jak ta kłódka działa? Nie będziemy teraz otwierać. Pan Zbigniew mi ją wysłał bez kodu. No, inaczej to było bez sensu, gdybym znał kod. Więc ja tego kodu nie znam. Na jego stronie jest ten challenge, jestem tam wpisany. Jest też film Pottiego, który z tej kłódki zrobił chyba dwa materiały. Oba oglądałem. Na stronie też polishlocks.com w ogóle są fajne, w kadzie bodajże, narysowane wszystkie mechanizmy i działające, można sobie obejrzeć w 3D, jak to wszystko funkcjonuje, na czym ta kłódka polega, na czym polega jej unikalny charakter. <clears throat> Ponieważ do tej pory zamki, które otwierałem, to były takie sejfowe, te małe kłódki, no ale takie proste bardzo. <clears throat> Sorry. Coś tutaj chrypa łapie. Jak i też takie zwykłe, naciągane kabelki i tam trzeba ustawić, albo te takie kłódki ustawić 3-4 ringi, żeby wyjąć pałąk. Tutaj napinacz jest w tym miejscu, tu go testujemy, więc żeby kłódkę spróbować otworzyć, to ustawiamy ten kod właściwy, jak go znamy, tak? Wiadomo, że to jest prototyp i tutaj może być niezbyt wygodnie wszystko jeszcze zrealizowane. Obracanie tymi poszczególnymi pojedynczymi ringami. I jak uda się ustawić tutaj w tej linii, no to wtedy to powinno się przekręcić dalej i cały pałąk powinien wyjść. Jak wyjmiemy go, to mamy możliwość otworzenia kłódki, zajrzenia do środka. Co tu jeszcze? Chciałem wam dzisiaj przedstawić. Jeszcze będę rysował za chwilę, bo chcę tutaj szybko nakreślić, czego pan Zbigniew nie ukrywa, bo na tych filmach jego wszystkich widać, to jak działa ta konstrukcja, ale jeszcze tutaj wam pokażę. Mamy ten rygiel od góry, więc uwaga, ja będę powiedzmy rygiel, no tak w wielkim skrócie rysuję. Jest to element, który powiedzmy tam gdzieś jest dalej sobie funkcjonuje z tą kłódką. <laughs> To jest pałąk. A tutaj te wszystkie dyski to są tego typu koła. Strzelam powiedzmy. <laughs> I one wszystkie są równe, a któryś z nich, jeden, nie wiem który, jest głębszy. I jak jest ten jeden głębszy, to tylko po ustawieniu, po obrocie tego koła, tak, w lewo czy w prawo, żeby ten rygiel był w tym miejscu, jak przekręcamy ten napinacz, nazwijmy to, to pozwala to na wejście tego rygla głębiej i wtedy kłódka się otwiera. To jest taki wielki, wielki skrót z jednym pałąkiem i z moją, Boże drogi, jakiś pójdę na jakiś kurs chyba rysowania. Dobra. No i mamy tych dysków, tak, 5 sztuk, no to wiadomo, że wtedy musimy kolejne też dyski ustawić z tym wycięciem głębszym, żeby ten nasz pałąk mógł się ten rygiel zagłębić w tym wycięciu i kłódka, żeby się otworzyła. Co tutaj, jaką ja mam koncepcję podejścia do tego ataku? Próby. Taki, że mam nadzieję, wrażenie. Zobaczymy. Wydaje mi się, że teoretycznie jest możliwe, że jak mamy te dwie sytuacje, gdzie jest płytki, to zagłębienie jest płytkie, niedobre i te właściwe. I jak ten rygiel będziemy próbować tutaj obracać, powiedzmy, napinaczem i jednocześnie testować okręgi, to w momencie, kiedy ten rygiel nas wjedzie w ten niewłaściwy zakątek, to tutaj nie wiem, czy to się to sprawdzę, to czy powinien być opór. Czyli tym kołem zębatym, przynajmniej który najbardziej wystaje, nie powinniśmy móc przekręcić. Wszystkie inne sytuacje, gdy ten rygiel wejdzie głębiej, to <laughs> W tej chwili, znaczy ja wiem, że on mógłby dojść do końca głębokiej części tego wycięcia, ale zakładam, że jest ustawione źle, czyli mamy jedno koło dobrze ustawione, a drugie koło jest źle ustawione. I teraz przekręcając, o to złe koło zaprze mi się ten cały rygiel. Nie pozwoli nim kręcić, natomiast będzie wisiał w powietrzu w tym kole, które jest dobre. I wyczuwając luz na tym kole, jeżeli jest taki luz, to będę sobie notował cyferkę czy liczbę z luzem. Czyli powiedzmy tam 20, miało luz przy jakimś ustawieniu. I tym nie będę kręcił, będę przestawiał kolejne te elementy i testował za każdym razem. Czy w tej sytuacji jest... Generalnie będę się skupiał na znalezieniu luźnych tych kół w momencie napięcia. A czy mi się to uda? <laughs> Nie wiem. I powiem wam szczerze, że ja mam nadzieję, że mi się to nie uda. Mam nadzieję, że ta konstrukcja będzie... To jest jakby mój pomysł na próbę taki teraz, na szybko, na próbę zaatakowania tego zamka. Czy to jest realne? <laughs> Okaże się, zobaczymy. Będę musiał sobie tutaj chyba coś przygotować, żeby obracać tymi dyskami wygodniej. Może jakimś takim plastikowym elementem, bo to jest troszeczkę utrudnione na tym prototypie. I cóż, słuchajcie, chciałem wam zaprezentować taką kłódkę. Ja tutaj linki do strony pana Zbigniewa zamieszczę, do strony, do filmów na YouTubie. Tam, no koncepcja bardzo, bardzo fajna, bardzo ciekawa. Jeżeli to jest, tam jest szereg, to nie jest tylko, że pan Zbigniew wymyślił sobie taką koncepcję, bo on naprawdę tam szereg różnych zastosowań przy okazji zastosowań patentów innych w tej kłódce zawarł, różne jakieś bezpieczne zamknięcia, otwarcia, zmiany kodów i tak dalej. Zapraszam do niego na stronę polishlocks.com, tam są wszystkie filmy. Jest ta strona, z tego co pamiętam, nie wiem, czy ma wersję polską, jest angielskojęzyczna. Pan Zbigniew chce szeroko od razu trafiać, tak? Do świata z tą, nie ograniczać się do języka polskiego, no swojego jakby, tak, wizję. I jak najbardziej pewnie poprawne. Ja tymczasem skupię się w najbliższych czas, <laughs> ja tymczasem skupię się w najbliższym czasie, ale powiedziałem, skupię się na tym, żeby z tą kłódką się zaznajomić. Jak mi się uda coś wykombinować, to znaczy, czy uda, czy się nie uda, to będę wam pokazywał. Sorry, taki trochę chaotyczny, że ten materiał, ale to pierwszy raz w życiu mam coś, czego jest parę sztuk na świecie i jestem drugim bodajże youtuberem, który ma tą kłódkę w rękach.
<laughs> Dobra, to tyle. Nie będę teraz tutaj... Muszę sobie zrobić jakieś wygodne narzędzie, żeby to ładnie pokazać, tą moją próbę ataku. I naprawdę, mam nadzieję, że mi się nie uda. Trzymam kciuki za tą kłódkę, ale jednocześnie <laughs> deklaruję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby spróbować jednak ją zdekodować albo jakieś słabe strony znaleźć, wykazać. Dobra, to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie materiału. Linki wszystkie zamieszczę. I cóż, trzymajcie się. Naprawdę, naprawdę fajna i ciekawa konstrukcja. Dzięki panie Zbigniewie za możliwość przetestowania jej w realiach polskiego YouTube'a. Dobra, nie przedłużam. Śledźcie sprawę, bo naprawdę pewnie się niedługo filmy z tą kłódką w roli głównej pojawią. To tyle. Dzięki. Sorry za rysowanie. Cześć.